Grządki sobie rosną, jako tako. Moje słoneczniki również. Niedługo będą dużo większe. Tutaj z kolei jakieś oryginalne odmiany ziemniaków, które mieliśmy w zeszłym roku, posadziliśmy od nowa. Może coś wyjdzie z nich. Tu żona posadziła, Boże, nie wiem, chyba... A, arbuzy. W każdym razie zieleninki wszystkie są jak należy. Sad, boska sprawa. To znaczy tu generalnie tu jest troszkę suszej, ale <clears throat> ta część sadu jak widać. No, najpierw moja duma, moje dziecko, czyli mój staw. Proszę bardzo. W lipcu, sierpniu będę jeszcze troszeczkę poprawiał brzegi i z sąsiadami będziemy pogłębiać. Nieznacznie. No tak to wygląda. Trawę zostawiliśmy oczywiście celowo. Ja wyciąłem tylko ścieżki. Celowo tak, niech sobie zwierzątka żyją. Pod murem, jak widać sąsiadów, nasadziliśmy tyle, żeby się ten mur nie zawalił. To znaczy nasadziliśmy to głównie Monika. O tak. Tak, mamy tu pięknie. Jak widać, kępki traw zostawione. I teraz dwie najważniejsze rzeczy, które ostatnio się, że tak powiem, zrobiły. No nie zrobiły się same oczywiście. Sąsiedzi pomagali. <clears throat> Więc tak, tu, przepraszam, na razie jest bałagan straszny, bo kończę jeszcze różne instalacyjne sprawy w przyczepie, ale jak widać jest wszystko wybrukowane. <clears throat> Być może w tym roku zrobię zadaszenie trwałe z drewna. No i kolejna niezwykle ważna sprawa. Domek stoi, wody nie ma, jest straszliwa susza, ale no póki co mamy studnię głębinową. Prądu na to idzie, no ale jak coś się chce mieć, to trzeba zainwestować. No więc tak. Nasi kochani sąsiedzi. W sumie to mamy monitoring za darmo. Nawet podobno złapali złodzieja dzięki temu monitoringowi, który nam grasował tutaj. A tu najważniejsza sprawa. Wpadłem na szalony pomysł i buduję płot. Znaczy buduję, sąsiedzi pomagają. <clears throat> Więc tak. Wykopałem dziury, wstawiłem paliki. Tak zwany chrust plus. I tak jak widać.
O, sąsiedzi są, właśnie we trzech to pójdzie robota szybciej. No i za niedługo dołączę kawałeczek filmu, jak już to będzie wyglądać.